Cześć, tutaj Kuba, to jest WWE 2K14 30 Years of WrestleMania Mode Ruthless Aggression Era, odcinek 26. No i okej, zaczynamy naszą przygodę z WrestleManią 20 od walki Johna Ceny z Big Showem. Nowy Jork, Nowy Jork. 14 marzec 2004 rok, walka o pas Stanów Zjednoczonych. Debiut Johna Ceny w tym trybie w WWE 2K14 oraz debiut Johna Ceny na WrestleMania. Dokładnie tak, na No Mercy 2003 Big Show pokonał Eddiego Guerrero i tym samym stał się mistrzem akurat Stanów Zjednoczonych. Czy John Cena na WrestleMania 20 na tej pierwszej walce z dwóch w tym trybie pokona Big Showa? Zobaczymy, więc okej, WrestleMania 20 czas zacząć. Tak, na WrestleMania 20 doszło do pojedynku pomiędzy Big Showem a Johnem Ceną. Wszystko zaczęło się od tego, że na Royal Rumble 2 miesiące, właściwie 3 miesiące wcześniej John Cena został wyeliminowany przez Gianta, przez po prostu Big Showa. No i co? Scenariusz był taki, że Cena dostał kontuzję, po miesiącu powrócił i na WrestleMania rzucił wyzwanie Big Showowi. Więc okej, czy John Cena zdobędzie swój pierwszy pas w historii swojej kariery? Zobaczymy. Więc okej, zaczynamy walkę.
The following contest is scheduled for one fall and is for the United States Championship. Introducing the challenger from West Newbury, Massachusetts, weighing 248 pounds, John Cena.
I wouldn't want to kick off WrestleMania any other way than with SmackDown's fastest rising star, John Cena.
No i okej, krótki komentarz od Jima Rossa, jednak okej, po prostu JR powiedział to, co miał powiedzieć. Debiut Johna Ceny na WrestleMania to oznacza, że to jest jego pierwsza walka w karierze na największej scenie ze wszystkich, na największej gali pay-per-view w roku, na WrestleMania 20, na mojej jednej z ulubionych WrestleMania. 10 lat temu dokładnie miała miejsce ta walka i ta WrestleMania. No ale cóż, czekamy na mistrza Stanów Zjednoczonych, czekamy na przeciwnika Ceny, czekamy na Big Showa.
Weighing in at 500 pounds, he is the United States Champion, The Big Show.
He's the world's largest athlete at 7 feet, 500 pounds.
And for the first time in his decorated career, the Big Show is defending a title at WrestleMania, the United States Championship that the show has held since last year. Have you ever remembered an athlete as dominating over the past couple of months as the Big Show has been?
Not as dominant as the Big Show. When the Big Show is motivated, when the Big Show is focused, he is unstoppable.
John Cena's WrestleMania debut tonight with a chance to win the United States Championship. First match of the evening here at WrestleMania 20. And you have to imagine that both these men have got to be nervous.
Fajnie, naprawdę to wejście Big Show'a jest odwzorowane tutaj w grze. Dokładnie tak Big Show po prostu z pasem na ramieniu po prostu wchodził. Stara prezentacja pasa Stanów Zjednoczonych, jeszcze prezentacja tego pasa obu zawodnikom.
And this is going to be a tremendous title match. And there it is. That's what we're here for.
Naprawdę. Po prostu teksty, jakie mówił John Cena do Big Show'a w ich feudzie, to było po prostu nieziemskie, no ale okej. Zacznijmy tą walkę na szale z pas Stanów Zjednoczonych. John Cena kontra Big Show. Rozpoczynamy.
It's John Cena versus The Big Show for the United States Championship. This is the first time the United States Championship has ever been defended at WrestleMania, King.
Well, John Cena has been delivering a near steady stream of insults toward the Big Show. And that's a tactic that might just backfire if Big Show gets angry enough.
John Cena has really surged as of late, King, but has Cena bitten off more than he can chew here tonight?
Well, these two have battled on and off for the past several months on SmackDown, and it all comes to a head here tonight.
No cóż, jak wiemy, wtedy po prostu ten feud może był o pas Stanów Zjednoczonych, jednak no cóż.
A shot to the gut.
<clears throat> Naprawdę, jeżeli chodzi o sam feud, to feud był według mnie bardzo udany.
A giant reversal from the Big Show.
No John Cena wtedy grał rolę takiego, no rapera, no grał rolę takiego po prostu wyluzowanego gościa.
An enormous back body drop.
I po czym to wnioskuję, jeżeli bym po prostu, że tak powiem, nie oglądał nigdy WWE, szczególnie wrestlingu.
And did you hear the impact on that kick? Look at him unloading with the Thesz press.
No po prostu, no, ale nie no, po czym to wnioskuję, no bo postać Johna Ceny bardzo dobrze znam jako Doctor of Thuganomics, jako ten World Life i Clothesline Big Show już jest obity do stopnia light.
Plain and simple. Does John Cena have a chance to win here tonight?
I John Cena teraz leg drop wykonuje na Big Show i wow!
Well, I think John Cena has a chance. But in my opinion, I don't think John Cena's going to win. But that's just my view.
Kiedyś Paul White, teraz Big Show, a jeszcze przedtem w WCW znany jako The Giant atakuje Johna Cena.
I mean, John Cena's a world-class athlete. He's on the rise. John Cena has to try and chop down the big redwood Big Show.
I czy zobaczymy ten wielki chokeslam, może KO Punch?
It's important to remember, ladies and gentlemen, That the Big Show has been in many high-stakes battles in his career.
No Przekonamy się. Wcześniej zboczowana akcja, jednak teraz Big Show wykonuje Pump Handle Slam, z jaką on to mocą
This is not the Big Show's first barbecue.
That's right, JR. The Big Show has practically faced everyone there is to face, and that's a huge edge in a match like this.
wykonał. Choć teraz cała seria ciosów i Big Show, nie, jednak John Cena drop toe hold od Johna Ceny i atak nieudany.
And that wild attack won't find a home.
Big Show sprowadzony do parteru i jeszcze inkasuje.
And there's an elbow drop.
Głową inkasuje po prostu Big Show o matę. I teraz co kombinuje Cena?
Oh, nice count.
Flapjack od Big Show'a w drodze kontry. Choć no cóż, po czym wnioskuję, że John Cena po prostu miał genialny gimmick. Po tym jak Big Show zaakceptował jego wyzwanie, to tak uuu, wow, wykonał to. Naprawdę podobał mi się wtedy gimmick Johna Ceny.
This is John Cena's first ever WrestleMania.
Mogę się założyć, że jakby teraz John Cena miał gimmick, powrócił do tego gimmicku World Life na stałe, nie tak jak w 2012 roku na jedną noc,
And one has to wonder what could be going through the mind of John Cena about right now.
Well, Big Show is clearly more experienced, and that's what John Cena's got to be worried about.
wtedy kiedy to miał feud przed WrestleManią naprawdę genialną, 28 z The Rockiem, tylko po prostu na
I mean, Cena's got to be feeling like a deer in the headlights against the Big Show.
I would imagine that most men would be intimidated by the Big Show, WrestleMania or not.
stałe, żeby powrócił, nie strzelił promo i zawalczył raz, jak to było wtedy, tylko po prostu, żeby przyszedł i już miał na stałe ten gimmick World Life.
And just busting into the corner.
Albo, o wiem, na WrestleMania taki World Life John Cena wychodzi na jedną walkę na 30.
There goes the clothesline. Cena's going to take a big risk here.
<laughs> Jezu, to by się naprawdę sprzedało. Choć teraz, co kombinuje John Cena? You can see me. I odbicie od lin i to pewnie będzie Five Knuckle Shuffle.
He's having a seriously hard time getting back to his John Cena looking for his first taste of championship gold tonight at WrestleMania 20.
5 zabójczych ruchów od Ceny i back body drop.
Well, Big Show needs to stay focused and regroup.
Czy mnie to dziwi? Nie. Dobra, teraz obalenie Big Show'a.
He needs to rely on his power and stick to his game plan. Show's not out of this match.
Wykonajmy sobie może Fisherman
Not yet.
You can never count out the Big Show.
Suplex, o ile Big Show, nie Big Show, tylko Cena ma tą akcję, ale z tego co widzę, Big Show nie jest jeszcze do końca
He has so many ways to punish you inside that ring.
Plus, the man's a legitimate giant.
zamroczony, więc wykonaliśmy sobie zwykły Vertical Suplex.
That's the biggest advantage of them all.
Może teraz coś wykombinuje John Boy i teraz Cena ma okazję stać się po raz pierwszy posiadaczem pasa mistrzowskiego Stanów Zjednoczonych i posiadaczem jakiegokolwiek tytułu, jeżeli chodzi o jego karierę.
Big Show's in trouble. Sends him from the apron into the ring. He's got him hooked.
2 lata był w WWE i 2 lata zajęło mu się dostanie na szczyt.
First time, this could be big.
Pamiętam jego debiut w walce z Kurtem Angle. Walkę przegrał, ale po... O, superplex. No, ring się nie zawalił.
He reversed it.
Do tego jest potrzebny potężny OMG moment.
What a shot. A shot to the gut.
I 3 finishery. Choć no cóż, mamy go bić do stopnia critical, a później wykonać Attitude Adjustment. Ej, i mamy wykonać przypięcie, więc będzie z pewnością ciekawie i to jest jeszcze One-Handed Bulldog.
Keep your eye on Cena.
Dobra, co kombinuję? O nie, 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 tego byłoby już za wiele i to jest jeszcze Gauntlet Suplex.
Cena's got it.
Big Show wstaje. Widzicie ten łańcuszek w tym rogu, co teraz Big Show jest w niego rzucony? W tym narożniku, w sensie. No fajnie, użyję go później.
He's putting those educated feet to good use.
Mam nadzieję, że to wszystko ładnie odwzorują. To kółko też jest fajne, z logiem WrestleMania 20.
And the leg drop.
Ogólnie nie przypominam sobie takiego czegoś, żeby na tej WrestleMania takie kółko było.
Ouch! Just stepping on the back right on the kidney.
Jednak, no cóż, wszystko możliwe, ale może pewnie było mało widoczne. Big Show wynosi Cena i to jest Fallaway Slam.
In a nicely executed fall-away slam.
No wow. W razie czego, no to kurczę, mówiłem o gimmicku Johna Cena i mogę się założyć, żeby teraz John Cena był na stałe takim World Life, to by się to naprawdę o wiele, że tak powiem, lepiej sprzedało od jego obecnego gimmicku. Fani by go pokochali, no i według mnie to by byłoby coś nowego w końcu, John Cena jako World Life. Naprawdę, o nie, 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 skontrowany leg drop Bulldog z trzeciej liny i to jest powerbomb od Big Show'a. I Big Show nic nie wykona. Big Show totalnie nic nie wykona i zaraz Big Show jest obity w krytycznych obrażeniach i to jest Attitude Adjustment.
John Cena is doing the unthinkable, and the Big Show has got to be worried. Oh, man, I don't think anyone Impact.
To jest przypięcie.
Here's the line press.
Raz, dwa i Big Show momentalnie kick-outuje. Choć co kombinuje John Cena, pretendent do pasa mistrzowskiego Stanów Zjednoczonych? Chwyta łańcuch.
John Cena getting chain in hand. He can't use this.
Publiczności w Nowym Jorku, w Madison Square Garden się to podoba.
Cena's going to get disqualified.
You can see me do sędziego?
What's your obsession with the title anyway?
Czyżby?
You can't be cheating like this.
Nie no, no to by było niemożliwe.
The referee doing the right thing.
Ale zaraz John Cena chwyta kastet.
Oh, yeah. Wait, no, no.
I Big Show inkasuje tym.
The noose in his hand.
Big Show inkasuje kastetem, coś niebywałego. John Cena teraz podchodzi do Big Show'a, wynosi go na barki i to jest po raz drugi w tym pojedynku Attitude Adjustment i to jest przypięcie.
Just looks like he's trying for a pin here.
Raz, dwa, trzy, niesamowite. John Cena nowym mistrzem Stanów Zjednoczonych, genialnie to odwzorowali.
Goodness, is there anyone better?
Wow.
Here is your winner and new United States Champion, John Cena. John Cena has done the impossible.
John Cena dokonał niemożliwego w Nowym Jorku na WrestleMania 20.
John Cena has slain the giant to win the United States Championship.
He needed the brass knuckles to do it, though, JR.
Pokonał Big Show'a, tym samym zagwarantował sobie to, że jest mistrzem Stanów Zjednoczonych.
I mean, it is WrestleMania, and I guess whatever it takes, but John Cena is the new United States champion.
John Cena po raz pierwszy zdobył złoto, dokładnie tak. Naprawdę genialnie to odwzorowali i ten łańcuch, co poleciał, i kastet również. Po prostu jestem pod wielkim wrażeniem, bo dokładnie tak było, ładnie to odwzorowali. Wielki plus dla 2K Games za po prostu, że po prostu odwzorowanie tego. Okej, co odblokowaliśmy? Big Show'a strój z WrestleMania 20. Johna Cena odblokowaliśmy jako Doctor of Thuganomics. Ten normalny jest w grze. I pas Stanów Zjednoczonych, którego akurat spinner, ten kręcący się, który John Cena wprowadził po tym, jak wygrał swój tytuł. Długo to nie potrwało, później tam Vince przywrócił tam ten tytuł zwykły. Jednak okej, panie i panowie, ten pas został odblokowany. My Time Triple H w tle, a już jeszcze dzisiaj czeka nas walka Po prostu pomiędzy nikim innym jakby Goldbergiem a Brockiem Lesnarem, czyli normalnie 5 Star Special Referee Match. A oczywiście sędzią specjalnym w tym pojedynku będzie nikt inny jak Stone Cold Steve Austin, który rok temu mierzył się oczywiście na WrestleMania 19, mierzył się z nikim innym jak z The Rockiem. Swoją ostatnią walkę wtedy stoczył Nowy Jork, również ta sama WrestleMania, więc okej, to by było na tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. Słyszymy się jeszcze dzisiaj w 30 Years of WrestleMania Mode, oczywiście z gry WWE 2K14 i jutro słyszymy się na SmackDown, na przedostatnim, nie, na ostatnim SmackDown przed galą pay-per-view Survivor Series. Okej, trzymajcie się, cześć.